Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie z parku. Tutaj jest taki placek zabaw. Często albo przychodzę tutaj ja z Karimem, albo Anna z nim tutaj przychodzi, albo widzieliście na vlogach, jak ja tutaj byłem z Aną, a rzadko się zdarza, żebyśmy tutaj przychodzili wszyscy w trójkę. Ale myślę, że to jest tak czy inaczej dobre miejsce do tego, żeby rozpocząć tego vloga. Co jest kudłaku? Miałem takiego kiedyś, takiego czarnego miałem kudłaka, taką miałem barsę kiedyś. <laughs> I to jest idealne miejsce do tego, żeby rozpocząć dyskusję na temat rodziny. Jak rodziny funkcjonują teraz, a jak funkcjonowały kiedyś. I ja to mam też nawet na swoim przykładzie, mogę powiedzieć. Wiele pewnie usłyszycie. I co? Chcę już rozpocząć ten dzisiejszy film. Przejdę się tam gdzieś w osiedle i serdecznie Was zapraszam. I powiedziałem na początku, że powiem pewne rzeczy na swoim przykładzie. I tak, oczywiście, ponieważ będę chciał się odnieść do tego, jak to wyglądało kiedyś. Zawsze w moich wspomnieniach pozostanie to, jak odwiedzaliśmy moją babcię, babcię Aleksandrę. I chodziliśmy do niej co tydzień po prostu ją odwiedzić i dziadka jeszcze jak żył. Później jak dziadek zmarł, on zmarł w 2001 roku, albo w 2000 jakoś tak. To jeszcze babcia żyła przez wiele lat do 2019 roku, jak ja tutaj przyjechałem do Rumunii. Chyba do 2019 właśnie i wtedy ten babcia odeszła, także no można powiedzieć, że do gdzieś tak późnych lat 2000 i jeszcze chodziliśmy tam do niej, odwiedzaliśmy ją tak, że ona była w stanie po prostu się przygotować, żeby nas ugościć, tak w tym sensie. Chodziliśmy właśnie na obiady, dużo było takiego spotkań rodzinnych, właściwie w każdą niedzielę. I ja sobie to przypominam właśnie, jak to funkcjonowało. Jak dziadek jeszcze żył i pamiętam, zawsze tam się spotykaliśmy i przychodziliśmy ja, moja siostra, moi rodzice, brat mojego taty, jego żona, mój kuzyn i po prostu tam się spotykaliśmy właśnie u babci i dziadka. Później u samej babci. No i tak to było. Takie spotkania rodzinne, zawsze jakieś dyskusje przy stole, przy obiedzie, po obiedzie. Fajne momenty były. Te momenty już nigdy nie wrócą, bo nie ma ani babci, nie ma ani dziadka i właśnie pewne rzeczy się zmieniają dopiero, jak my dostrzeżemy, że tych ludzi już nie ma. Ci ludzie odeszli. To ma też duży wpływ na to, jak funkcjonują rodziny w obecnych czasach, tak? Bo tak jak mówię, ja już dziadków nie mam, tak? Ja już nie mam, już po prostu odeszli, więc już nie będzie tego, nie będzie to nigdy funkcjonowało tak, jak funkcjonowało to właśnie kiedyś. Oprócz takich spotkań jeszcze tam u babci, no to było wiele innych spotkań takich ogólnie rodzinnych, bo tutaj trzeba powiedzieć tak nie tylko o rodzinie w sensie, że najbliższa rodzina, że my, rodzice, siostra i ten, że o tych takich relacjach, nie wiem, jak się spędzało czas. W ogóle jak się spędzało czas, jak ja byłem dzieckiem, to spędzało się czas po prostu na zewnątrz. Wychodziło się zawsze gdzieś. Co to za jakieś znalezisko tutaj, a nie ktoś przygotował do wyrzucenia. A tu po drugiej stronie też. Selekcjonują tutaj. Selekcjonują śmieci. Proszę bardzo. Rzadkość w Rumunii. No i ten. Także wtedy spędzało się czas. Były aktywności takie na zewnątrz. Dużo się chodziło na spacery. Ja pamiętam z moją mamą też dużo czasu poświęcała nam jako dzieci, jak byliśmy mali, no to wychodziliśmy właśnie gdzieś nas zabierała w weekend z tatą albo znaczy raczej wspólnie właśnie, nie, że z nim osobno, raczej wspólnie wszyscy gdzieś jeździliśmy na jakieś krótkie nawet wycieczki, takie co tydzień pamiętam, robiło się gdzieś poza Kraków. Jeszcze mieliśmy, albo jechaliśmy pociągiem, albo pamiętam mieliśmy jakiegoś takiego dużego Fiata, samochód i się tym autem jechało, ale przeważnie jeździliśmy pociągiem. Tak sobie przypominam. Jakieś miejscowości nawet blisko Krakowa, nie trzeba było nie wiadomo gdzieś jechać i pamiętam, żeśmy jeździli gdzieś do lasu, szliśmy na jakieś spacery, na grzyby i tak się spędzało. To były nawet takie jednodniowe wycieczki, pamiętam. To już tak, powiem wam, mam to gdzieś we wspomnieniach, ale to byłem na tyle mały i tak dalej, że gdzieś już to tak ulotniło mi się z pamięci. Wiem, że po prostu tak spędzaliśmy czas i że były tego rodzaju aktywności, a no teraz no to nie ma, no to się wszystko gdzieś pokończyło, bo się wszystko zmieniło, bo jesteśmy dorośli, bo teraz mamy swoje rodziny i wiadomo, że wszystko się zmienia. Ale chciałem jeszcze się odnieść do tego, jak ogólnie się, bo wiecie co, to jako w relacjach dzieci, rodzice, no to wyglądało to jak mówię, wiadomo, że w pewnym momencie trzeba było się usamodzielnić, wyjść z tego domu i tak dalej, więc rzeczy się zmieniają, ale chciałem się jeszcze odnieść do tego, jak to było w kontaktach takich Między rodzinami, czyli nie wiem, z jakimiś wujkami, ciotkami, o babciach, dziadkach powiedziałem, ale właśnie z innymi się też ludzie spotykali kiedyś. I te spotkania były bardzo częste. Jak ja zawsze mówiłem, że powtarzałem to już niejednokrotnie we vlogach, że nie trzeba było mieć jakiejś specjalnej okazji, żeby się spotkać. No po prostu dzwonili do siebie i o, nie widzieliśmy się już 2 tygodnie, to czas się spotkać. To było takie, że raz w miesiącu to musiało być spotkanie, a czasami po prostu częściej, bo były właśnie okazje. Tymi okazjami były jakieś imieniny, urodziny i non-stop czyjeś były, tak? Bo jednej ciotki, drugiej ciotki, jednego wujka, nawet takich przyszywanych wujków, ciotków miałem kilkoro, tak? Bo no to byli tacy dobrzy znajomi moich rodziców i się po prostu z nimi widywaliśmy. Nie wiem, czy oni oglądają ten kanał. <laughs> Jak coś, to tutaj pozdrawiam. Pozdrawiam wujka Bogdana i ciocię Aleksandrę. Także tak to było. I później to się gdzieś zatraciło, później się to gdzieś zmieniło. Nie wiem, co musiało takiego nastąpić, jaki był taki moment przełomowy, że wszyscy zaprzestali tych wizyt z jakiegoś powodu. Nagle się po prostu urwało. Ale to mi się wydaje też, że czasy się po prostu zmieniły na tyle, że każdy był gdzieś zabiegany za tą pracą, że właśnie jeden z tych wujków otwarł firmę, na początku, nawet jak prowadził tą firmę, to były lata 90., jak otwarł, to nic to nie zmieniło w jego życiu, w sensie takiego, że dalej te spotkania były, dalej się spotykali wszyscy. Ale później, przynajmniej tak mi się wydaje, z jego perspektywy, to zaczęło się to wszystko rozrastać, nie miał widocznie czasu na to, więc po prostu już gdzieś tak były spychane na margines te spotkania. Inni może też byli zajęci po prostu pracą. Trzeba było coraz więcej pracować i różne rzeczy, potrzeby. To jest to, jak też ludzie się nastawili na to, jak chcą posiadać. Taka mania posiadania trochę. Albo pewne rzeczy są wymuszone po prostu, bo wszystko jest drogie, bo trzeba za wszystko zapłacić, bo opłaty, bo ten. No i ludzie muszą więcej pracować. Jak więcej pracują, to mają mniej czasu. A jak mają już ten czas, to po prostu chcą mieć święty spokój i sobie odpocząć i nawet poleżeć na tapczanie, nic nie robiąc, oglądając telewizję, popijając piwo. Trochę smutne to jest, ale No ale taka jest rzeczywistość, tak się to po prostu zmieniło i trochę nie mamy za bardzo wpływu na to, jak to teraz wygląda. I czasy się zmieniły jeszcze na tyle, że wszystko poszło taki ten postęp technologiczny. Z jednej strony jest to, powiem wam, dobre i to ułatwia kontakty międzyludzkie. Z jednej strony, bo wiecie co, można na kamerze zadzwonić, tutaj jak dzwonimy do moich rodziców, Karim może ich zobaczyć, czy dzwoni do rodziców tutaj, do dziadków od strony Any i też może porozmawiać, czy no w ogóle no, są te możliwości, tak? Można na tych kamerach, Messenger, WhatsApp, jakieś inne te wszystkie aplikacje, może to wszystko po prostu ułatwić te kontakty międzyludzkie. A kiedyś pamiętam, to nie było nawet telefonów, jeszcze jak ja byłem dzieckiem. Znaczy były może telefony, ale nie komórkowe i dopiero w roku 99 kupiłem sobie pierwszą, znaczy rodzice mi kupili pierwszą komórkę na 18 urodziny. Taką dużą Siemens S11. I rozmowy były bardzo drogie i to nie było tak, że się dzwoniło, że jest ileś tam bez limitów rozmowy, nie? Rozmowy tam po ileś złotych, ten SMS jaki drogi. Ale jeszcze jak ja byłem takim małym dzieckiem, no to się wychodziło i wracam wieczorem. <laughs> Nie ma. Jak ktoś gdzieś nie był pod telefonem w pracy, no to nie było z nikim kontaktu. Tak to wyglądało. A teraz no co, ja sobie pracuję sobie i siedzę sobie na górze tam, a nieraz Anna dzwoni do mnie, no bo jest śniadanie gotowe, możesz przyjść <laughs> sobie zabrać. No i ten. I nawet w domu można do siebie zadzwonić i coś sobie powiedzieć, żeby nie szła na górę. Bo czasami przyjdzie i mi przyniesie. No ale <laughs> ale czasami dzwoni. No i tak to jest. Także powiem wam, no to się na tyle zmieniło, że okej, kiedyś nie było takich możliwości, teraz ludzie mogą i do siebie zadzwonić, maila napisać, SMS-a i tak dalej i jest to swojego rodzaju gdzieś ułatwienie, ale z drugiej strony jest to też taki pochłaniacz czasu, że ludzie często, przejdę się tam, bo tam jest znowu ruch od ulicy, ludzie często siedzą w tych komórkach, przesuwają sobie tylko na ekranie i sprawdzają, tak? Ludzie siedzą przy stołach i kiedyś się siedziało przy stole, no to się siedziało i po prostu nie było tych telefonów. Ludzie spędzali czas ze sobą, albo jedli, albo po jedzeniu rozmawiali, albo jak mi to dziadek mówił, jak pies je, to nie szczeka. Więc <laughs> tak mi upominał. Nie mów z pełnymi ustami.
I ten, no to jak zjadłem, to wtedy mówiłem. I wtedy to wyglądało inaczej. A teraz ludzie często tak, ten, chociaż my w domu, jak tutaj mieszkam z Aną i z Karimem, no to sobie tak postanowiliśmy, żeby właśnie odstawić, jak jesteśmy razem, te telefony, tak? Przynajmniej przy stole i żeby nie patrzeć się w ten. Bo jest to takie, no bym powiedział, i nieładne z jednej strony, bo to jest taki brak szacunku do tego, jak się siedzi po prostu z kimś w towarzystwie, a z drugiej strony, no to faktycznie, żebyśmy byli jakoś razem, a nie każdy osobno. Niby razem, a osobno. Wiecie, o co chodzi. I jeszcze jedna rzecz na zakończenie, którą chciałem powiedzieć, to żeby docenić czas i możliwość widzenia, spotykania tych ludzi, którzy jeszcze są, bo później odejdą babcie, dziadki, czasami niektórzy za wcześnie odchodzą, jak rodzice czy rodzeństwo nawet, więc różnie to po prostu bywa, ale się tu rozjeździli. I trzeba docenić właśnie te momenty, że jeszcze są ci ludzie, bo później będzie już za późno, później już ich nie zobaczycie, nie będzie żadnych spotkań, nie będzie niczego, nie będzie po prostu nic. Także to jest taki ważny jeszcze aspekt, o którym chciałem tutaj wam powiedzieć. Takie tutaj wszędzie te samochody zastartowane, odpalone, powiem wam, i zostawiają i tak hałasują. O, kotek. Karim się tutaj widywał nieraz. No, także tak to jest. Powiem wam, że temat jest taki dosyć ciekawy. Każdy ma swoje jakieś spostrzeżenia, każdy ma swoje jakieś doświadczenia i każdy wie, jak to wyglądało kiedyś, każdy wie, jak to wygląda teraz. Ja myślę, że no, trzeba próbować gdzieś to tak zbalansować teraz, żeby no, zaadoptować się do tych czasów, jakie mamy w tej chwili, czyli no, faktycznie no, korzystamy z tego, co nam dali. Te telefony, to wszystko. No jest to jakiegoś swojego rodzaju ułatwienie, ale trzeba zachować w tym wszystkim też umiar, żeby nie przesadzać, jak ogrodnik kwiatki, żeby po prostu nie skupiać się tylko i wyłącznie na tym, że no, siedzimy w towarzystwie, no to telefon i ten, po prostu odstawić to i później sobie sprawdzić, później coś tam zobaczyć na tym telefonie, ale generalnie to, żeby spędzać ten czas razem, a ludzie trochę zbłądzili, wydaje mi się, trochę to poszło w złą stronę, aczkolwiek ta technologia to też jest swojego rodzaju ułatwienie w kontaktach, no bo można z drugiego końca świata i zadzwonić, i można się zobaczyć, i można wszystko, wiecie, o co chodzi. Także ma to swoje plusy, ale ma to też swoje minusy. Taki odcinek dzisiaj, przemyślenia. Nie będę tutaj dzisiaj dyskutował nie wiadomo ile w tym temacie, bo Po prostu powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Wy napiszcie swoje komentarze, co uważacie, jak było kiedyś, jak jest teraz. No i tyle. Będę czytał wasze wszystkie przemyślenia. Zachęcam was do subskrypcji tego kanału rodzinnego Mora Family Vlog. Zostawiajcie łapki w górę. Życzę wam wszystkim zdrówka. No i widzimy się w następnych filmach. A ja wracam do domu, bo już czas na spotkanie z Aną i z Karimem, który tak tam hałasuje. No, także tyle. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.